Cześć, witajcie w, film, w pierwszym filmie, może nawet odcinku z gry Bugsnax, o której już trąbiłem na tym kanale już niejednogłośnie. O tym, gdy kupię P S pięć, nagram tą serię. Znaczy nagram, zobaczymy, co to za gra. Z opisu wynika, że to gra jest dla dzieci. Naprawdę, wynika to w cholerę, że ta gra jest dla dzieci. I też tak się prezentuje, sami widzicie. I ona też się tak prezentuje, że ma taką grafikę dziecięcą. Yy, co najciekawsze jest to, że tu chyba jest otwarty świat w tej grze. Nie wiem, czy ona mi przypadnie do gustu, nie wiem. Przed chwilą aktualizowałem ją. No szczerze nie wiem, ile ta aktualizacja ważyła. Podejrzewam max. Nie miała, podejrzewam sto mega nawet, bo zaraz mi się pobrała. Yy, I szczerze mówiąc, zobaczymy. Ja mam nadzieję, że z tej gry wyjdzie seria, ale wątpię. Na tą chwilę wątpię, bo z opisu wynika, że tu trzeba tropić, czyli w sensie kombinować. Nie wiem, zobaczymy, co tu wyjdzie. O, no, opis tej gry możecie sobie zobaczyć na P S Store oczywiście. Bugsnax sobie wyszukujcie, wyszukajcie w P S Store, zobaczycie opis sobie. Bo ja zanim zacznę grać takie gry, to w opis sobie patrzę. Tą grę dostałem za darmo oczywiście przed premierą P S pięć, zosta-, ona była rozdawana chyba miesiąc przed premierą bodajże P S pięć, a gra miała sama premierę chyba w dniu debiutu P S pięć. Nie, czekaj, jedenastego chyba listopada, jeżeli tam data była, była na P S Store, ale nie jestem pewien. jedenastego listopada, jakoś tak w listopadzie w każdym bądź razie chyba miała premierę. Zaraz zobaczymy, co to jest. No nie obiecuję, że coś to wyjdzie. Wczytam, no widzicie, typowa gra dziecięca. Gra, o kurde. Napisy w dialogach automatyczne. Drżenie. Drżenie ekranu. Pole widzenia. No, będziemy mieli widok trzecioosobowy. Na to wychodzi sterowanie, dźwięk, tu jest najważniejsze. E, kurde, ta jakość mi trochę tu zawadza, nie wiem ile. E, głośność efektów dajmy na to jest sześćdziesiąt. Nie, to jest osiemdziesiąt pięć, nie wiem nawet. Nie, na siedemdziesiąt pięć dajmy. Głośność głosu. Muzyki, no muzyka to jest najgorsza w takich grach, kurde. To nawet bym mógł na pięćdziesiąt dać, ale dobra. Sterowanie nie ma co patrzeć. Dobra, grajmy. Boję się, co to będzie, nie?
Podejrzewam, że nie będzie, podejrz-, na tą chwilę powiem szczerze, chciałem z tej gry serię, bo wyobraźnię mam, wiadomo, przed odpaleniem gry zawsze, której się nie zna, wyobraźnia jest duża, a jak odpalisz, to jest inaczej. Ja bym chciał z tej gry serię, ale no nie wiem, czy to wyjdzie. Wąt-, bo szczerze na tą chwilę to wątpię. Lepiej, że to będzie chwi-, film z pierwszych wrażeń. No chyba to będzie widok trzecioosobowy, kurwa. Fabuła mniej więcej znam, o co tu chodzi. Uwaga, nie przeraźcie się, bo ta gra jest po prostu... E, ma takie stwory, tu występują w tej grze, że to jest masakra. Nie wiem, czy będę mógł zrozumieć tą fabułę tutaj nawet. No nie, no, o, ale o grafika podoba mi się, nie? Kucać idzie? A bić się też idzie? To nie, czekaj, ja tu wiem, że tu idzie. Aha, to jest jakiś... Uuu. Zeskanuj na R dwa. To pomnik musisz mieć we... z kaset lat. No, podoba mi się typu, kurde, tu już mi się podoba wstęp, wiem, że dopiero zacząłem grać. Ale tu typu jest, jak widzę, jak ten, yy, ten, dali, jak to się nazywa ta gra? No Man's Sky. No, też takie. No. Gdzie jest ten aparat cały, co ja miałem? Ej, miałem ten aparat i co? Chciałem coś tu zeskanować. Już nie mogę, bo... Nie, nie, nie mogę użyć w ogóle. Dobra. Aha, tu jest aparat, dobra. Ten szkielet leżał tu całe lata. Do kogo należy? Latarnia widzę. Nie, tu nie mogę chyba nic już. A ten? Latarnię mogę zeskanować? Nie. Zeskanuj. Dziwne, nie sądzę, żeby to... to, że, że, widzę być, kurde. Nie, tu trzeba skanować, widzę w tej grze dużo. A mogę to podnieść? Nie. Kill off. Kurde, w Survival bym sobie jakiś grał. Kółko. No i wiem, najważniejszy w grze zawsze jest samouczek. Od tego dużo zależy, jak będziesz grał, kurde. Aha. To wulkan? To, to, ta gra jest pod P S pięć typowo, nie? Więc pierwsza gra na tym kanale to jest gra typowo pod P S pięć chyba. Nie, ona nie, bo ona na P S cztery też jest. Ale też chyba pod, pod, pod P S pięć ona jest zrobiona. Nie to. Tu już nic nie mogę, nie? Tu idzie nawet przybliżyć to, co widzę. Te skanowanie podejrzewam będzie kluczowe w tej grze. Oho.
Ej, dobrze, że pobiegłem, nie? Matko święta. Ej, tu jakieś rośliny widzę. Mogę to zeskanować? Co to za uniki szybkie robię? Albo bieganie? Nie, nie mogę. Tam coś się... Nie? Podświetla. What the... To jest... Ten krzak, w którym mogą się chować co mniejsze, budynek większy się od niego. Kurde mać. Kryją się, ale przed czym? To jest pytanie, nie? Teraz jak zejść z drabiny. Typowo fantasy gra. Ale na jakiej podstawie taka gra powstała? To mnie ciekawi, bo to moim zdaniem nie jest wyssane z palca. Na podstawie jakiejś książki? Dwa tygodnie wcześniej?
Are we rolling? <clears throat> Greetings! I am Lizbert Megafig, intrepid explorer, seeker of the unknown, hunter of undiscovered creatures.
Mówiłem, że to jest gra dla dzieci.
And she's a real charmer.
Eggabell, stop.
What? The people deserve to know.
You're the only one who gets to know.
Okay, okay, okay.
Dziennikarstwo.
I'm Lizbert, and I have made an incredible discovery here on Snaktooth Island. But this is more than a mere expedition. My followers and I have started building a new community here. Construction of our settlement is well underway. What draws us so far away from civilization? What discovery could tempt us to start a new life in the untamed wild? Bugsnax!
They're the most delicious thing in the world. You haven't lived until you've tried one.
<laughs> It's true. Half bug, half snack. There's nothing quite like 'em.
There's one now!
I got it! I got it! Ugh. Ouch. Ugh. Good effort, Filbo. As for you, I'm sure you're wondering why I've sent you this film. I've read your work, The Shadow of Grumpfoot, The Secret of Soylent Grump, stellar pieces of journalism.
Ja artykuł piszę?
Like me, you have a passion for discovering unknown truths, and also like me, few truly recognize your talent. You are just the Grumpus I need to share my story with the world. I've sent you a map to our settlement. Come to Snaktooth Island. Together, you and I will share the incredible tale of Bugsnax.
He.
Wciśnij kod, odpoczął. Aha, dobra. Aha, i teraz będziemy do nich jechać, no dobra.
Wow, that's your new lead? Another monster hunt? Do you have any idea how much trouble you've caused me? I had to recall half a million papers and give a public apology. All because your Grumpfoot turned out to be a lost football mascot. We've been over this. It doesn't matter how eye-catching your articles are if I'm stuck cleaning up your sloppy work. You're already out of second chances. And now you're gonna follow Elizabert to some grump-forsaken island? Elizabert Megafig is either a con artist or a lunatic. Remember that whole mess with Grumplantis? This Bugsnax thing is just her latest delusion.
O, mogę wybierać sobie ten. Czemu nie wierzysz w Bugsnaxy, co jest nie tak z wyspą? W piździe mam.
This is absurd. Only a desperate loser would follow Lizbert. Well, it is a tantalizing story if true. We'll just have to hear it from Lizbert herself. Say you get an interview with her and make it back alive.
Zmieniła ton.
You just might keep your job. Now get going and try not to fall off a cliff or something.
Ciekawe, czy tu mogę zadawać pytania, bo tam widziałem kilka dialogów, ale możliwe, że będę mógł tu zadawać pytania w tej grze, bo możliwe, że wybrałem ten główny dialog, a tamte to były pytania. Cieka- Aha, to chyba będę mógł żreć. To chyba będę mógł jeść te truskawki, jak widziałem na trailerze. O, o, ej, ale pięknie gra mi się podoba, nie?
Uh, Lizbert? Is that you? Oh, thank Grump you're alive! Too bad I'm dying, though. What? Oh, it's, it's me, Filbo.
Aha, czyli jednak mogę zadawać pytania, dobra.
I was looking for you, but uh, I got hungry and oh, I couldn't catch any Bugsnax. This, what? That's a weird question, Lizbert.
Dziwne. On myśli, że my jesteśmy tą Lizbert, a my nią nie jesteśmy.
Wait, you're not Lizbert. Oh, Grump. It doesn't matter who you are. Please get me something to eat.
Nie ma problemu.
Hooray! Uh, um, I think there's a bug snack right over there.
Kurde, teraz jak to złapać te truskawki?
Could you get a good look at it? Find out which one it is for me?
Początki, nowe zadanie. Jest. Bardzo prosty ro robal, zobacz jak się porusza. Ale jak takie coś złapać? Ej, tu... Aha, to są te bunaksy, nie no. No ale jak takie coś złapać? On się chowa. Kurde, jako chyba trzeba się zakraść do niego, bo co? Jak to zrobić? Wróć do... To jest zagadka. Pytanie, jak takie coś złapać? Bo... I, i teraz... O. Teraz jak my biegniemy, to ona się nagle chowa. Yy, nie wiem... Zaraz tam... Przynieś mi coś do jedzenia. Tylko nie wiem na jakiej zasadzie to... Teraz mnie nie widzi. Czy ona się schowa? No schowa, nie, dobra, mniejsza z tym, wrócę.
Oh, oh, good. That, that one's pretty easy to catch. Well, you aren't me anyway. <laughs> Do me a favor and take my snack trap.
Nie złapałem, ale... Nie masz wybranego żadnego...
Its tracks come out of this bush. Put the snack trap down there, and then we'll hide.
Nie masz wybranego żadnego snapów. Przytrzymaj jeden i przesuń kursor na... Aha!
All right, let's hide behind this rock.
Sidła! Czekaj, czekaj.
Nice. I'll pick it up before it escapes.
Hehe. Wyjdzie kolejna, czy? Nie. Odłóż. Ciekawe, no na razie mi się podoba ta gra, nawet mimo woli. Nakarm, rozmawiaj.
Wow, you got it! Okay, now, toss it into my mouth hole. Ah. <laughs> Oh, yes. I'm saved.
Co stało się z twoimi... Ta truskawka.
Oh, this? Pretty neat, huh? It's a side effect of eating Bugsnax. Anywho, I'm still recovering. I could use maybe three more Bugsnax. I'm sure that scope of yours will come in handy. Skin and plan, I always say.
Eee, nie masz... A. Pewnie jeszcze z trzy bym zjadł, no dobra. Mam ją? Mam. Z trzy bym zjadł, no to jeszcze je dwie, czekaj kurde. Ja wiem, że mam ten skaner. Ale one latają, nie? No to... Tylko że tym skanerem... Nakarm. Masz jedną. O kurde. Jeszcze dwie potrzebuję. Kryjówka. Pytanie, czy ja mogę iść gdzieś dalej tutaj na polowania? Tu co innego już wozi. Ale mu to złapał? Łady! I co teraz? Coś mi tu... Z... Co za przykład, otwórz koło. Aha, dobra. On chciał truskawki, nie? Tylko że... Jakaś... Marchewka?
A marchewkę bym złapał. Nie, chyba tego się tak nie da złapać łatwo. Chociaż? A może tym bym mógł go nakarmić? Nie, może? Nie, bo tu nie widzę, żeby te truskawki chodziły może.
Oh, awesome!
Dwa na trzy. Aha, złap trzy bugnaksy, czyli obojętnie jakie. Dobra, bo ja myślałem, że muszę te trzy. Co to za oko po prawej stronie? Ja myślałem, że te trzy muszę złapać te truskawki. Dobra, trzy muszę. Tylko że to jest kłopot teraz, bo... To jest kłopot, bo ja nie wiem, jak daleko mogę się zapuścić. Strzałka jakaś jest, ale... Ostroza? Ustrona uprawa. Nie, to coś muszę złapać. Te gówno latające mnie ciekawi, co to było tu. Tam jeszcze wiem, że na wprost idzie iść. Tylko czy to jest to? Czekaj, czekaj, coś tu jest? Jakaś jaskinia, nie? Ej, jest marchew. Chodź tu, koleżanko. Nie wszystkie tak będzie łatwo można, to co wiem, łapać, bo tu jest sto, sto chyba takich stworzeń do złapania.
<laughs>
No taka dziwna ta gra trochę.
You are a lifesaver, buddy. Oh, sorry, I was too busy dying to introduce myself. I'm Filbo Fiddlepie. I'm the, uh, mayor around here.
Burmistrzem.
Um, sorry if this is a stupid question, but, uh, what are you doing out here?
Ech.
Oh, you got the film! I helped Lizbert make that. I know who you are. You're the journalist! I knew it was stupid to ask. Lizbert said you'd be coming. Hmm, you're a bit late, though. Uh, still, it's my job to show you the way to town. Follow me.
Zobaczymy, czy z tej gry coś będzie. Szczerze, na razie nie wiem, mam mieszane uczucia. Mimo że fajnie wygląda, ale... Bo fajnie wygląda, ale no nie wiem. Zobaczymy.
Hey, buddy. I have to tell you something. I'm supposed to take you home, but Lizbert might not be there. I don't know where Lizbert is. I was out here looking for her. But who knows? Maybe she will be there when we get back. I'm sure she wouldn't want to miss her interview with you. Ready to go, buddy? All right. Through here. Yeah.
A, czyli na półotwarty świat. To nie jest całkiem otwarty. Ale fajny ekran wczytywania. Uuu. Co mamy pod L jeden? Aha. Ale czas zapieprza, już jest dziesiąta wieczór.
Hey, Wambus.
Oczy.
How's the farm?
<laughs> You're still alive? Thought you'd have starved to death by now.
Nope. <laughs> I found a journalist. They're also pretty good at hunting Bugsnax. I was gonna bring them back to Snaxburg.
That's nice.
Don't you wanna come with?
No.
Why not?
I got my paws full with my ketchup crop. Without Lizbert around to catch Bugsnax, I gotta keep us all fed.
Uh, we can't just eat ketchup.
Well, it's better than nothing. You want us to die out here?
No, no, but, uh, but this garden is just so far away from everybody. Maybe you could start another one in town? Call this one quits?
I don't quit. Now kindly leave and take a ketchup for the road.
Jakie kurde.
Whoa! Darn Bunger! Get out of here!
Cheeseburger.
Ooh. Uh, stranger, I could use your help. This bunger goes wild for ketchup.
<laughs> Ja pier...
There's a pen set up nearby. Take my sauce slinger, gather up some ketchup, and use it to lead the bunger over yonder.
Ja pierdolę. Dobre w pierun. Nie. I co mam teraz w niego strzelić?
<laughs>
Man, I'd hate Bugsnax if they weren't so darn delicious. Thanks, stranger. We better go check on Filbo.
Dobra. Dobra. Oczy, nie, gra jest naprawdę śmieszna. Muszę przyznać, że ma... O, tu mogę jeszcze to więcej tego keczupu wziąć, zaraz wezmę sobie. To rośnie, bo widzę w miarę szybko. Kurde, dobra, w trzy dupy. Cheeseburger. A tu mogę grę normalnie zapisać? Wczytaj. Uderzyć postępy dokonane od ostatniego punktu zapisu dwadzieścia jeden sekund temu. Dobra, moi mili, ja to będę kończył. Potwierdzam kolejny odcinek z tej gry. I nie, ja spróbuję gnoja zeskanować. No kurde, no śmieszna gra, nie? Ej, e, wow! Ja nie mogę pogłaskać. Ej, naprawdę. <laughs> Ej, ale to jest dobra wiadomość, bo teraz będę musiał, mógł planować sobie normalnie, bo jak takiego spotkam gdzieś, to on może mnie gdzieś wyrzucić, nie? Patrzcie, to jest to keczupu więcej coraz, kurde. Tu można z tą tego nafarmić. Wiem, że mi się gra nie zapisała. No niestety, tu widzę, nie ma, tu jest autozapis w tej grze, tam jest kolejny. Autozapis w tej grze jest niestety, no to to jest mi kurde nie na rękę. No ale co zrobić? Dobra, jest. Ale jestem ciekaw takiego czegoś. Piszę, ile mam procent gry? Nie, piszę tylko czas gry, ile gram. Ale czas gry jest tylko do ostatniego zapisu, więc... No ciekawa gra, ciekawa. No potwierdzam kolejny odcinek z tej gry. Ja jestem w szoku, jest śmieszna ta gra. Póki co zobaczymy, co będzie. Ale podejrzewam, że z niej nie będzie jakoś serii, bo... Znaczy dlatego, bo widzę, że to jest na pół otwarty świat, w sensie, że możliwe być tak, że dostaniemy ileś tam zleceń i musimy łazić po świecie i szukać, bo tu jest dziennikarstwo i z to co wiem, to my będziemy rozwiązywać jakieś zagadki i tym podobne, co wiadomo, człowiek po robocie to mu się nie chce myśleć. Ale do zobaczenia i cześć, żegnam się <laughs> z wami. Cheeseburger też jest z wami. Cheeseburger. No dobrze, bo powiedziałem cheeseburger, hamburger, też z wami żegnam. No, śmieszny gościu, naprawdę. Do zobaczenia i cześć, pa. <laughs> No kurde, rozwalił mnie. On, on mnie rozwalił, pa.